Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. W poprzednim odcinku <laughs> robiłem fatalne rzeczy, spieszyłem się strasznie, ale też może nierozgrzany byłem. Może teraz się okaże, że nagrywam ten odcinek drugi dwa razy pod rząd, to już będzie lepiej. Strasznie mnie kusi na pewno ten ruch. To jest taki pierwszy intuicyjny ruch, który mnie kusi, po którym no fajnie, z złotego pewnie zrzucę, ale nie, może pionka po prostu. Nie, pionki są na linii. Czy jest figura, które te figury w ogóle będą grać? To będzie grało, to będzie grało, to będzie grało. Oczywiście złoty na ręce. Może ja po złotego po prostu potrzebuję zdobyć. Może to jest ta odpowiedź. No bo jest taka szansa faktycznie, że tak, bo tutaj ta wieża jest straszna. To ma jakiś potencjał, czyli generalnie jest szansa, że potencjalnym ruchem jest lanca, bije. Chyba nie ma wyjścia nawet specjalnie. Bije, bije. I mam wtedy 2 złote. No jeden złoty ląduje tutaj, bo mu nie mogę dalej podejść. Ale to on po prostu odejdzie z powrotem. Odejdzie z powrotem, czy nie odejdzie z powrotem? A może chodzi o to, żebym nie pozwolił. Nie, no to skoczek ładnie działa. No i weź człowieku, bądź mądry, co tu zrobić. No pionek nie, bo nie daje szacha. No są tylko raz, dwa, trzy ruchy. No i 4, 5, 6 ruchów możliwych z szachem. Jakbym miał 2 złote, to pewnie... Nie, no to też bym nie zrzucił. Nie zrzuciłbym złotego tutaj, no bo po prostu by zbił. Nie wiem, czy by uciekł. No, żeby nie uciekł. Dobra. Skoczek. Zacznijmy od chyba najgłupszego pomysłu. Skoczek tutaj. Bierze. I w sumie nie mam jak dać specjalnie logicznego szacha, ponieważ ta wieża tutaj pracuje na swoje utrzymanie bardzo ciężko. I blokuje mi tą linię. No i fajnie byłoby, jakby tutaj król wszedł, to wtedy... Może to jest odpowiedź. Tutaj złoty jeszcze teoretycznie nie był brany pod uwagę. Ale to dalej, no król weźmie sobie tak, weźmie sobie, nawet jak osłoni tutaj tak ucieknie.
Znaczy generalnie po tym ruchu problemem jest po wzięciu, że nie mam specjalnie nawet jak dać mata. Po prostu król ucieka w tą stronę. Brakuje mi figur do gry, więc ten ruch odrzucam. Z drugiej strony, jak ruszę tym za wcześnie, no to z kolei mamy sytuację, że znów król ucieknie i dalej nie ma jak szachować. W szczególności, że tutaj tego pola broni skoczek, broni wieża. Z drugiej strony nie zrzucę też złotego tutaj, bo po tym no król sobie ucieka. Istnieje natomiast inna jeszcze odpowiedź na problem. Zrzucenie złotego tutaj, król bije, złoty się odsuwa. Wtedy jest szach, ale dalej król może odejść tutaj. Złotego brakuje mi wtedy jednego generała, żeby cokolwiek zrobić. No nic, miało być tym razem szybko, może nie jest szybko. Dobrze, czyli wybrałem jednak dobry ruch. To naprawdę wydaje się, że to będzie najlepsze. Kluczowe jest chyba to, że mogę jeszcze tutaj nawet pionki wykorzystać, to jest ciekawe dość. To może pozwala mi dać jakieś szanse. Może teraz złoty. O, wzięcie. I zagranie teraz złotego. Dobra, pierwsze rozwiązane. Jesteśmy do przodu. Ranking dalej fatalny, ale jesteśmy do przodu. Zmarnowałem bardzo dużo czasu na to tsume. Koń. Pierwszy krok, o którym pomyślałem, to był ten. Ale... I potem pchnąć pionka, ale po tym... To tutaj sobie przejdzie na herbatkę do mnie.
Jest jeszcze opcja wzięcia uwagi ruchu tego, po którym król może odejść tylko tutaj, po czym szach i po czym odchodzi tutaj, znaczy z tego miejsca. Tak, tak odchodzi. I brakuje mi generału, żeby cokolwiek z tym zrobić. Mogłem jeszcze przesunąć tego, nie mogę przesunąć, bo jest tutaj goniec na linii. Potem po prostu zrzuci mi tej figurę i zasłoni, więc nie ma też mata. Czyli jeżeli istnieją ruchy koniem, które mają jakikolwiek sens, to no gdzie? Nie ma, mam tylko jednego generała na ręce. A może tak trywialnie. Złoty, król ucieka, tutaj ucieka, a ja tutaj? To wygląda dość trywialnie, ale wygląda, jakby miało działać. Po co się pospieszył? Po co się Grzegorz pospieszył? No zobacz, sprawdźmy. Po jednej linii chodzić. Tak, nie wiem czemu ja od razu tego nie ogarnąłem, ale tak po jednej linii chodzi, teraz jeszcze ruch skoczkiem. Pierwszy ruch, jak słyszeliście, był przeze mnie wskazywany i on okazał się słuszny, a ja wybrałem oczywiście ruch gorszy, co jest u mnie w modzie. Tak, tutaj jest problem natury. Jak rzucę wieżę, to on podejdzie. Tutaj ja rzucę złotego. A on tego nie zrobi, bo... Aha, jak podejdzie tutaj, to... A zasłoni się. Nie, no ta wieża... Musi być jakiś ruch, który blokuje marsz króla tutaj i... Najlepiej musi być on z szachem, więc musi to być wieża, tylko pierwsza polecieć. No i co? I teraz jedyny ruch, który wydaje się sensowny, to wzięcie, tutaj z promocją. Pionka, promowanie pionka tutaj na złotego.
No i dobra, i... Aha, i będzie blokada, bo tak to jest, rzucę złotego, to teraz tak. Chyba zacząłem od tego, więc to się liczy raz, dwa, trzy, 2 do 1 na razie. Lecimy. Lecimy. Tutaj fajnie by byłoby, ale nie jest tak pięknie, bo wieża jest bez promocji. Więc tutaj, żeby was nie zmieliło, promocja na czwarte to jest, ja wiem, specjalność Warszawy, ale to nie działa w tym przypadku. Natomiast ten aha, tutaj ciekawe to jest. No tak, poświęcenie miałoby tutaj jakiś sens. Tak. Poświęcić wieżę, żeby srebrny zbił i potem tutaj wziąć, bo jest związanie. No ma to sens. No dobra. Ewidentnie to jest dużo lepsze niż było. Tak, to jest z kolei problem natury pozbycia się obrońcy. Znowu. Przejęcia obrońcy. Obrońcy. Rozważałbym jeszcze tutaj srebrnego, ponieważ dlaczego ten srebrny jest taki ciekawy tutaj? Ponieważ po wzięciu wieżą i wzięciu jest po prostu mat. Dlatego po tym srebrnym musi wylądować król tutaj. I po królu tutaj jedynym ruchem, jaki jest, to jest skoczek. W sensie jest taki ruch z szachem logiczny, to jest wzięcie skoczka. A po wzięciu skoczka, no król no nie ma gdzie pójść specjalnie, tutaj wszystko jest bronione, odbije, bo tutaj zwróćcie uwagę, że skutecznie skoczek blokuje ucieczkę. No i teraz jest pytanie, no bo wtedy zostaną dwa pola, na które król może uciec potem. Tutaj i tutaj. No nie wiem, czy to chyba nie działa.
A, jeszcze jest w pokusie jeden ruch, który... No bo zwróćcie uwagę, że rzucając srebrnego tutaj, przeciwnik musi wybrać, czy chroni tak, czy chroni tak. I w tej pozycji, jeżeli zbije lancą, no to zasłonił sobie prawdopodobnie drogę ucieczki. Znaczy drogę pracy wieży, ale z drugiej strony król ucieka tutaj. To nie cieszy jednak. A jak, zobaczmy, a to się stanie, jak zbije wieżą? Jak zbije wieżą, no to po skoczku promocja jest. No bo jest szach, na którym ucieka i promocja jest, więc... Nie no, ale to czegoś w takim razie nie widzę, no bo jeżeli po srebrnym tutaj zbije lancą, no to trzeba byłoby znaleźć rozwiązanie, żeby nie uciekł tutaj. Czy to jest w ogóle wykonalne? Wygląda na to, że jednak pierwszy ruch chyba będzie jednak przeze mnie wzięty pod uwagę. Ten jednak był dobry? Nie. No to który? Tutaj skoczek? Tutaj skoczek. Człowiek się pospieszył. Faktycznie najgłupszy ruch to jest tsume z cyklu najgłupszy ruch świata. Dobra, a ja dziękuję, bo to chyba troszkę wydłużyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć było wolniej, ale było troszkę efektywniej, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, widzimy w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia.